Kiedy rozwijamy firmę, to w pewnym momencie przydają nam się kolejne i później kolejne i kolejne ręce na pokładzie. No i, i nie wiem, czy też masz takie doświadczenia, natomiast ja jako przedsiębiorca, jako osoba, która często obcuje z innymi przedsiębiorcami, często słyszę, że no tak, wiesz, ale lepiej to zrobić samemu niż komuś zlecać, pracownicy to beznadziejni są, ludzie to teraz chcą tylko zarabiać pieniądze, ale nie chcą pracować, albo zastanawiają się, co zrobić, żeby zarobić, ale się nie narobić. No i oczywiście w pewnej ilości przypadków te wszystkie nasze negatywne przekonania o pracownikach są pokryte w rzeczywistości, natomiast to jest raczej mikroprocent. W ogromnej większości przypadków jednak nasze przekonania wynikają z tego, że mamy złe doświadczenia w zatrudnianiu ludzi, a te złe doświadczenia wynikają z tego, że my bardzo często popełniamy błędy podczas delegowania zadań. Robimy to nie we właściwy sposób, co wiąże się z tym, że pracownik nie wie, co ma zrobić i jak ma zrobić, ostatecznie robi źle. No i my mamy takie przekonanie, że pracownicy są naprawdę beznadziejni. No dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o tym, jakie błędy ja najczęściej obserwuję. Mam nadzieję, że to jakby pokaże Ci i zmusi do tego, żeby przemyśleć, czy to nie jest przypadkiem również o Tobie. Pierwsza rzecz to jest brak jasnych oczekiwań. Ja pamiętam wiele takich sytuacji, kiedy właściciel firmy wpada na open space czy wpada do biura i mówi, trzeba zrobić coś tam. No i nikt tego nie robi. Pytanie dlaczego? Nie? Dlaczego nikt tego nie robi? Dlatego, że nie było jasno sprecyzowanego oczekiwania pod tytułem Janek, to jest zadanie dla ciebie, ty, ty się tym zajmij, potrzebuję tego za trzy dni. I to jest jakby jedna strona medalu. Druga strona, że my często zakładamy, że człowiek siedzi nam w głowie, czyli że on wie wszystko, co my wiemy. No, no tak nie jest. Nie? Szczególnie jeżeli macie nowego świeżaka w firmie, to trzeba mu dosyć jasno opowiedzieć, czego my od tego człowieka oczekujemy, dlatego że on pracuje z nami krótko i może kompletnie nie spodziewać się tego, co my mamy w głowie. Ja, biorąc pod uwagę, że pracuję z ludźmi już dosyć długo w swoim biznesie, to dzisiaj mogę sobie pozwolić na pewne skróty myślowe, natomiast jak widzę, że w ferworze takiej dużej ilości zadań, no mam tak z natury, że wtedy skracam komunikaty, to widzę, że jest bardzo dużo nieporozumień, dlatego bardzo, bardzo mocno pilnuję się przed tym, aby moje oczekiwania były jasno sprecyzowane. Kolejna rzecz to jest nieodpowiedni dobór zadania do osoby. Z czym to się wiąże? Wiąże się to z tym, że jeżeli dana osoba nie ma doświadczenia w branży, jest nowa, a my dajemy jej najbardziej odpowiedzialne zadanie w firmie albo dajemy jej od razu klienta do obsłużenia, to może to jest za szybko, to może ta osoba nie jest gotowa na to zadanie, więc zastanów się, jakie kompetencje ma dany człowiek, czy on jest gotowy, czy on jest przeszkolony, czy on umie to zrobić, czy on miał szansę się nauczyć. Bo bardzo często my oczekujemy od pracownika właściwie następnego dnia po przyjściu do pracy, że on będzie umiał wszystko. Ten proces niestety tak nie wygląda.
Kolejna sprawa, o której chcę wspomnieć, to jest zbyt szczegółowa kontrola. Mam na myśli to, że niby delegujemy zadania, ale kontrolujemy każdy drobny krok. I tak naprawdę pytanie, czy jest sens delegować zadania w taki sposób. No bo tak, to, to kontrolowanie zajmuje Ci właściwie tyle samo czasu albo często więcej, niż gdybyś usiadł, usiadła i zrobił to zadanie samodzielnie. Więc pytanie, czy jeżeli ja przekazuję komuś zadanie, deleguję, oczywiście jasne, ja mam kontrolować, mam monitorować, ale robimy to w granicach zdrowego rozsądku, tak aby to kontrolowanie nie zajmowało nam zbyt wiele czasu. Kolejne dwa punkty się ze sobą bardzo mocno łączą. Z jednej strony to jest przekazywanie zadań w pośpiechu, czyli często jak nas przygniata ilość pracy, ilość zadań, tutaj telefon, tu maile, tu klient, tam pracownik, wiecie, jesteśmy tacy wewnętrznie rozdygotani, bo no, emocje i hormony działają, no to okazuje się, że my takie zadania wtedy rzucamy półsłówkami i oczekujemy, że ktoś to złapie. Jeżeli pracujecie z kimś długo, to jest szansa, że tak rzeczywiście będzie. Ale jeżeli pracujecie z kimś krótko, to raczej to się nie wydarzy. I dlatego później okazuje się, że jest jakiś błąd w realizacji zadań. No i w momencie, kiedy już jest czas, kiedy wiecie, wszyscy oddychają, kiedy jest moment takiej odwilży, ktoś daje wam informację, że on nie zrozumiał, bo coś tam, coś tam, to my ignorujemy feedback. I to jest jakby kolejny punkt. Jakby nie zbieramy informacji od ludzi, jak ci się ze mną pracuje, jak ci się podoba sposób delegowania zadań, organizacji pracy, albo w ogóle ich nie zbieramy, albo nawet jeśli pracownicy są nam skorzy taką informację przekazać, to my ją ignorujemy, bo przecież my jesteśmy właścicielami firmy i wiemy, co robimy dobrze, a co źle. No umówmy się, że nie do końca tak to w rzeczywistości wygląda. No i ostatnia rzecz, próba robienia wszystkiego samodzielnie. Myślę, że o tym nie trzeba jakoś szczególnie dużo mówić. Jest bardzo duża rzesza przedsiębiorców, w ogóle menadżerów, którzy mają duże obawy wewnętrzne, żeby komuś coś zdelegować, bo przecież sami zrobią lepiej. I pewnie tak jest. Natomiast pytanie, czy jeżeli my ciągle robimy to samo, to mamy czas na uczenie się nowych, innych rzeczy, które są bardziej odpowiedzialne i bardziej rozwojowe. Więc delegowanie jest z mojej perspektywy naturalnym procesem, które, którego każdy z nas jako właściciel firmy musi się nauczyć. Bardzo Ci dziękuję za Twoją obecność za dzisiaj i zapraszam Cię do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem na temat tego, jak efektywnie wdrożyć pracownika do pracy.